Cześć! Czy wy słyszycie, jak Lola? Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z czym? Z Pokaż mi książkę, która, część trzecia, bo już dwa takie filmy pojawiły się na moim kanale, podlinkuję Wam je oczywiście w opisie, jeżeli chcielibyście je sobie obejrzeć. A dzisiaj przychodzę z trzecią częścią, ponieważ zapytałam Was na Instagramie wczoraj, co byście chcieli zobaczyć, powiedzieliście pokaż mi książkę, która, więc ja przychodzę z pokaż mi książkę, która. Myślę, że każdy z Was już wie, na czym to polega. Po prostu um, Wy mi piszecie, jaką książkę wam pokazać, na przykład, nie wiem, najgrubszą, najchudszą i ja Wam ją pokazuję. <laughs> Tyle. Nic skomplikowanego, więc myślę, że możemy zaczynać. Książka, której um, bohaterka jest przeciwieństwem Ciebie, charakter, wygląd. Pierwsze, co przyszło mi tu do głowy, bo w ogóle myślałam trochę nad tym, ale przyszło mi do głowy manga Orange, ponieważ tutaj główna bohaterka jest bardzo taka nieśmiała, cicha, spokojna, wszystkiego się boi, boi się rozmawiać z ludźmi i tak dalej, a to jest całkowite przeciwieństwo mnie, więc pomyślałam, że ona tu pasuje. A jeśli chodzi o wygląd, to... to co? To to jest ona. O, przepraszam, jak zawsze. Dobra, wyciszam telefon. Em, to jest ona. To jest pierwsza strona, więc spokojnie nie będzie tu żadnego spoileru, więc myślę, że też nie przypomina mnie, więc wszystko się zgadza. Książka, którą przeczytałaś jako pierwszą w tym roku i jest to Koralina, Koralina Neila Gaimana. Niestety troszkę rozczarowanie, nie jakieś wielkie, ale no liczyłam na coś więcej. Ale tak, to była pierwsza książka przeczytana przeze mnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Książka, która była twoją pierwszą miłością. Wydaje mi się, że moją pierwszą miłością taką książkową, od której nie mogłam się po prostu oderwać i którą pamiętam do teraz, mam trzy typy, trzy, trzy propozycje. Pierwsza to Mikołajek. Bo ja Mikołajka czytałam w podstawówce, ale nie wiem dokładnie kiedy. I nie wiem, kiedy była ta pierwsza książka, którą przeczytałam z tej serii, bo wiem, że na pewno zakochałam się w Nowych Przygodach Mikołajka, ale wiem, że wcześniej czytałam też coś innego. Na pewno Koszmarny Karolek. I teraz się zastanawiam, czy ją czytałam przed Mikołajkiem, czy po. I wiem, że na pewno taką moją miłość, miłość do czytania już jako starsza osoba, w sensie starsza osoba, dalej dziecko, ale starsze trochę, to był Dzienniczek Zakręconej Nastolatki, który czytałam pod koniec podstawówki, wydaje mi się, że tak. I, i bardzo dobrze wspominam tę serię i chciałabym do niej wrócić, bo, bo to była pierwsza taka książka nie stricte dla dzieci, którą przeczytałam, bo jednak Dzienniczek Zakręconej Nastolatki, logiczne dla nastolatki, więc któreś z tych trzech książek zapoczątkowały tą moją prawdziwą miłość do czytania. Książka, która ma dwa zwierzęta na okładce. I ja tutaj mam em, reportaż Dobry Wilk, tragedia w szwedzkim zoo. Tutaj mamy dwa wilki na okładce. Książka, za którą tęsknisz.
Ciekawe, moja mama na pewno to ogląda, więc ciekawe, czy to zgadła. Powiesz mi później, mamo, czy zgadłaś. Ponieważ ja tutaj mam Save Me. Save Me to jest książka, do której ja bym cały czas chciała wracać, bo po prostu ja się tak do niej przywiązałam, tak przywiązałam się do bohaterów, że po prostu mam ochotę cały czas ją czytać, ale jeszcze nie zrobiłam rereadu, bo chcę po prostu poświęcić na nią tak czas, żeby siąść i zrobić ten reread. A nie mam na to <laughs> czasu, bo mam za dużo książek do czytania, um, więc tak, za Save Me bardzo tęsknię. Książka, która podnosi na duchu w ciężkich chwilach. Nienauczalni. Wiecie, że ja tę książkę uwielbiam, ona tak poprawia humor. Jest oczywiście wiele książek, które poprawiają humor, które podnoszą na duchu w ciężkich chwilach, ale ta jakoś tak pierwsza przyszła mi do głowy, bo jest to coś przecudownego. Historia klasy nienauczalnej, gdzie trafiają dzieci, które nie radzą sobie z tym normalnym tokiem nauczania i tutaj po prostu mamy ich różne przygody, taką codzienność w tej szkole i w tej klasie. Książka, która kolorystycznie pasuje do Twojego pokoju. Myślę, że jest wiele takich książek, ale wybrałam tę, ponieważ jest to pejzaż w kolorze sepii, nie dlatego źle powiedziałam, nie ponieważ jest to pejzaż w kolorze sepii, tylko ponieważ ma grzbiet taki szarawy, wpadający w błękit i moje um, ściany w pokoju są w bardzo podobnym kolorze. Do tego ta sukienka tutaj pasuje do grzbietu, czyli pasuje też do mojej e, ściany, więc pomyślałam, że ta pasuje. Książka, która ma najprzyjemniejszą okładkę w dotyku. I tutaj zastanawiałam się między Harrym Potterem a mm, sto lat samotności Marqueza, ale wybrałam Harry'ego Pottera w tym wydaniu, ponieważ ta okładka, ja chciałabym, żebyście mogli jej dotknąć i poczuć po prostu to, jaka ona jest przyjemna, taka miękka, taka delikatna, taka, no nie wiem, nie potrafię tego opisać, ale jest po prostu przecudowna. Wy tego nie zobaczycie, jaka ona jest pewnie, prawda? Nie, nie zobaczycie. Ale no, jest przeprzyjemna. Książka, którą przeczytałaś bardzo dawno, a dalej pamiętasz, co się w niej działo. I wybrałam tutaj książkę, którą czytałam, myślę, sześć lat temu. Coś takiego. Jest to Looking for Alaska Johna Greena. Książka, którą ja czytałam bodajże dwa, trzy razy. Um, I to była moja pierwsza książka, którą przeczytałam w języku angielskim. I naprawdę bardzo dobrze ją pamiętam. Pamiętam, że bardzo tę książkę przeżyłam. To była jedna z moich ulubionych książek. Dalej jest, ale wiecie, no sześć lat temu myślę, że na, na sto procent bym ją teraz inaczej odebrała, bo książki Johna Greena jednak nie są kierowane do, myślę, osób już w moim wieku, tylko dla troszkę młodszych. Ale tak, bardzo dobrze ją pamiętam. Pamiętam jakieś tam różne momenty z niej i pamiętam ogół całej historii, więc tak. Wtedy zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Książka, która doprowadziła mnie do takiego histerycznego płaczu. I tutaj się zdziwicie, bo nie wybrałam tutaj książki jakiegoś wyciskacza łez. Wybrałam tutaj Daisy Jones and the Six i nieprzypadkowo wzięłam ją w tym wydaniu polskim, ponieważ wiecie, że ja czytałam pierwszy oryginał, a później właśnie polskie wydanie i na nim najbardziej płakałam. Drugi raz ta książka podobała mi się chyba jeszcze bardziej i Ja tak płakałam na takich błahych scenach nawet. Ja po prostu pamiętam, że dzwoniłam w pewnym momencie do mojego chłopaka i po prostu zanosiłam się płaczem i nie mogłam się uspokoić, a to było w środku książki przy jakiejś, nie wiem, scenie, która trwała jedną stronę i ja po prostu ryczałam jak nie wiem, więc tak, to na pewno doprowadziło mnie do histerycznego płaczu. Wywołała u Ciebie mieszane uczucia. Mm, to jest chyba książka, która od razu przychodzi mi do głowy, jak myślę o mieszanych uczuciach, bo ja nie wiem, czy ona mi się podobała, czy nie. Ja nie wiem, czy... Ja po prostu nie wiem. <laughs> Nie wiem, co o niej myślę. Bo z jednej strony widzę tą toksyczność w niej, ale z drugiej strony widzę to, co ta książka miała zrobić, co miała zrobić z nami, co miała nam pokazać. Uważam, że jest, porusza bardzo ważny temat toksycznej relacji, toksycznego związku, ale po prostu jestem z tych osób, które ani jej nie kochają, ani jej nienawidzą. Po prostu mam tak mieszane uczucia, że dalej nie wiem, co o niej sądzę. Myślę, że kiedyś zrobię jej reread, bo myślę, że za drugim razem dostrzegę w niej rzeczy, których nie dostrzegłam za pierwszym. Książka, która na początku była nudna, a w środku książki było wow. Tutaj mam coś, co niedawno przeczytałam stosunkowo i jest to Zabić Drozda, ponieważ tutaj uważam, że autorka nie miała pomysłu na pierwszą połowę książki. Pierwsza połowa jest słaba, ale w drugiej naprawdę dużo się dzieje i bardzo ta druga połowa nadrabia, także ta książka okazała się bardzo dobra, więc um, tutaj na pewno pierwsza, po, pierwsza część książki była słaba, a druga to było wow. Książka, którą ostatnio skończyłaś czytać, skończyłam kilka książek, ale one później się pojawią, więc teraz wybrałam Lukrecję. Jest to Lukrecja stawia na swoim, drugi tom tej cudownej serii. Historia dziewczynki, po prostu jej codzienność. Codzienność Lukrecji, która ma około dwanaście trzynaście lat i wchodzi w ten okres dojrzewania, przeżywa różne rzeczy w swoim życiu, w swojej codzienności. Pierwsze zauroczenie, czy problemy z rodziną, denerwujący brat, wszystko, z czym może zmagać się młoda dziewczyna, więc jest to coś przeuroczego. Jeżeli tylko kochacie na przykład Mikołajka, to ta książka będzie dla Was, tak myślę, taką mam nadzieję, że też Was um, tak zauroczy w sobie jak mnie, ponieważ w ogóle autorką jest um, córka autora Mikołajka, więc tutaj mamy jakieś powiązanie. W ogóle przepraszam za mój głos, ale moje zatoki jeszcze nie są w najlepszym stanie, więc um, może być to dla Was odczuwalne, ale mam nadzieję, że Wam to jakoś szczególnie nie przeszkadza. Kolejna książka to ta, która ma na swojej okładce więcej niż dziesięć osób. Myślałam, że takiej nie mam, ale jednak mam. I jest to Pociski i opium, historia życia i śmierci z czasów masakry na placu Tiananmen. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam, ale jak widzicie, tu mamy pełno osób, więc tak, i jest to reportaż od wydawnictwa Czarnego. Książka, która jest fajną, świąteczną, młodzieżową pozycją. Powiem, ja, powiem Wam, że ja jakoś świątecznych książek za dużo nie czytałam, ale ostatnio przeczytałam świąteczną serię, która składa się z dwóch tomów i na tym drugim tomie się kończy, już jest zakończona niestety, bo się bardzo związałam z bohaterami i z całą historią. I jest to najcenniejszy podarunek Klaudii Bianek. Tutaj akurat pokazuję Wam pierwszą część, druga część jest gdzieś tam za mną, o, tutaj gdzieś. Jest to Gwiazdka pełna życzeń.
Um, bardzo mnie urzekła ta historia. Oczywiście jest to bardziej takie czytadło, które ma sprawić, że my się wciągniemy, że my zapomnimy o problemach i że będziemy żyć po prostu tą historią. I tak ze mną było. Ja nie wymagałam od tej książki nie wiadomo czego i też nie wiadomo czego nie dostałam. Po prostu dostałam fajną, świąteczną, romantyczną historię, która ma swoje minusy, ale ma też swoje plusy, które jednak przeważają. I skończyło się na tym, że naprawdę dobrze ją oceniłam i dobrze ją wspominam. Um, i będę Wam ją polecać jako fajną, świąteczną historię. To ja, montująca tego vloga, zorientowałam się, że tam chodziło o książkę młodzieżową, a ja podałam Wam bardziej taką książkę dla starszej młodzieży, dla młodej osoby dorosłej, takiego young adult, coś takiego. Więc zależy, jak to kto rozumie i jakie książki lubicie czytać. Ja bym ją dała, myślę, tak od piętnastego szesnastego roku życia, ale to wiadomo, zależy... Przepraszam za tego pieska szczekającego. Um, to zależy od dojrzałości oczywiście czytelnika. Ale tak, chciałam to tylko tak wyjaśnić. Książka, która Ci się podobała, ale nie lubisz tego, tej autorki. Mogę to zmienić trochę na książkę, którą kochasz nad życie, ale nienawidzisz autorki. I wy na pewno to zgadniecie, co ja tu pokażę. Na sto procent. Harry Potter, tu akurat wzięłam drugą część, tak o, bo później się pojawi jeszcze pierwsza. Ale ja chyba tu nic nie muszę mówić. Poruszałam już ten temat na kanale, więc ta książka idealnie do tego pasuje. Książka, której głównymi postaciami są zwierzęta i myślałam też, że takiej nie mam, ale jednak mam. Okej, prawie spadłam z krzesła, kopnęłam statyw, nieważne. Um, mam tutaj Obiecanki. Obiecanki to jest historia rodziny Shopów, gdzie tata Shop zostawia swoją rodzinę i mama z córkami muszą sobie radzić z tą nową rzeczywistością. I w ogóle ta książka jest przepięknie wydana, kreska też jest cudowna um, i tutaj wchodzą w pewnym momencie kolory z jakiegoś powodu. Przeurocza historia. Książka, która ostatnio Cię rozczarowała. Tutaj w ogóle jeszcze mam jedną kategorię, czyli książkę, która ostatnio Cię zaskoczyła, więc pomyślałam, że to połączę i pokażę jedną książkę tutaj, ponieważ mam książkę, która mnie ostatnio em, rozczarowała i zaskoczyła negatywnie, bo mnie rozczarowała, a myślałam, że ją pokocham. I są to Księgi Zapomnianych Żyć. Nie rozczarowała mnie jakoś szczególnie, tak, że po prostu uważam, że to będzie najgorsza książka w tym roku, ale jednak spodziewałam... Jejku, Lola! Przepraszam Was za nią. Dzisiaj to nagrywanie to jest po prostu jakaś katastrofa. Nieważne. Nie rozczarowała mnie jakoś tak mega bardzo, ale no jednak myślałam, że to będzie całkowicie co innego. Myślałam, że to będzie inna historia, że w ogóle pójdzie w innym kierunku, poszła w całkowicie innym, którego się nie spodziewałam i jakoś szczególnie mnie nie zachwyciła niestety. Mm, ale nie uważam, żeby to była zła książka. Książka, która spodobała się mojemu chłopakowi mm, i mój chłopak nie czyta za wiele książek, ale kocha serię Metro. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Ostatnio mu kupiłam jakieś książki też z uniwersum Metra i też widzę, że je teraz czyta.
Więc on tę serię kocha i ta książka Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i tak dalej um, najbardziej mu się spodobała. Książka, która wniosła coś do mojego życia. Ja uważam, że dużo książek wnosi coś do mojego życia, nawet takie zwykłe jakieś historie, um, które mają mi dostarczyć tylko rozrywkę. Myślę, że one też zawsze wniosą coś do mojego życia. Czy nawet malutką rzecz, czy jakąś wielką, która całkowicie zmieni mój światopogląd, ale tutaj wybrałam um, książkę, która skłoniła mnie do największej ilości przemyśleń e, i jest to Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Wiecie, że jest to jedna z książek mojego życia, książka, która totalnie mną zawładnęła i, i, i nie wiem. Po prostu ja nie umiem o niej mówić, bo mi towarzyszy przy tym tyle emocji jakoś, których nawet nie potrafię opisać. Jest to bardzo ważna książka. Książka poruszająca rzeczy, które każdy z nas, myślę, w pewnym etapie swojego życia spotka na swojej drodze, chociaż jedną z tych, które tu są. Um, książka o przemijaniu, książka o życiu, o miłości, o bólu, o wszystkim. Przecudowna pozycja, warta przeczytania, po prostu. Tak, przeczytajcie. Książka, którą przeczytałaś najwięcej razy, myślę, że tutaj nikogo nie zdziwi to, że będzie tu Harry Potter, bo tę serię czytałam cztery razy, teraz czytam czwarty raz, tak mi się wydaje, ale też się trochę w tym już pogubiłam. Książka, która jest u Ciebie najnowsza. Najnowsza jest u mnie książka Małe Sekrety od wydawnictwa Muza. Um, thriller, który będzie miał swoją premierę dwunastego listopada. Opowiada historię kobiety albo małżeństwa, nie wiem, na kim się tu skupiamy dokładnie, które bardzo się starało o dziecko. Um, urodziło się to dziecko, ale w pewnym momencie zostaje ono porwane. I tyle wiem, nie wiem więcej, ale brzmi to ciekawie, myślę, że będzie to coś wciągającego, taką mam nadzieję, bo nie słyszałam żadnych opinii. Książka, którą polecasz na długie jesienno-zimowe wieczory. Jest sporo takich książek, jest nawet film na kanale, gdzie um, polecam książki na jesień, zimę, więc tutaj gdzieś Wam się wyświetli, um, ale pomyślałam, że pokażę tu Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein, książka, która, która naprawdę bardzo mi się podobała. Z czasem podoba mi się coraz bardziej, jak o niej myślę, coraz lepiej ją wspominam i, i po prostu, nie wiem, cieszę się, gdy o niej myślę, bo była naprawdę świetna. I jest to po prostu historia um, Elizabeth Frankenstein. Historia Frankensteina opowiedziana z perspektywy Elizabeth, dziewczynki, która, um, gdy była mała, zamieszkała z rodziną Frankensteinów. Czemu z jesienią mi się kojarzy? Bo po prostu ta historia jest bardzo taka mroczna, taka intrygująca, trzymająca w napięciu, więc to mi idealnie pasuje do takiego ciemnego, jesiennego wieczoru. Książka, której ty nie lubisz, ale inni uwielbiają. Na pewno są to Anonimowi Heretycy, bo ta książka cieszy się dużą popularnością i dużo osób ją poleca, jednak mi się nie podobała i z czasem powiem Wam, że coraz mniej ją lubię, chociaż ja jej nie lubię, ja jej nie polecałam za bardzo, ale wiem, że ta moja opinia była taka, taka no, że jeszcze znośna, ale jednak z czasem ta książka Coraz bardziej mi się nie podoba i myślę, że będzie w tych najgorszych książkach tego roku, bo po prostu mnie rozczarowała. Liczyłam tutaj na naprawdę coś um, wartościowego, a tego jednak nie dostałam. Książka, którą bardzo lubisz, ale ma mniej niż sto pięćdziesiąt stron i ja tutaj mam dorosłych, dorośli naprawdę bardzo mi się podobali um, i to jest jedna z tych książek, która jakoś tak we mnie dojrzewa e, i naprawdę to była jedna z lepszych książek w tym roku. Krótka książeczka, która ma około sto czterdzieści stron i opowiada historię, która, um, historię kobiety, która zmaga się z różnymi myślami i wątpliwościami na temat macierzyństwa. Książka, która miała dobry pomysł, ale wykonanie nie było dobre. Jest na pewno kilka takich książek u mnie, ale pomyślałam o książce Opposite of Always. Tutaj pomysł był fajny, bo mamy tutaj chłopaka, już nawet nie pamiętam dokładnie, o co w tym chodziło, ale wiem, że sam pomysł na fabułę mi się spodobał, bo mamy tu chłopaka, który poznaje dziewczynę, ona chyba umiera, tak, ona pewno ona umiera. I on za każdym razem, gdy ona umiera, cofa się do momentu, gdy się poznali. Ale ja myślałam, że to będzie jakoś fajnie ograne, <laughs> a to było tak nudne, to była taka masakra. Tu cały czas się działo to samo, dosłownie, ale wiem, że opis tak jakby może na to wskazywać, ale ja myślałam, że to będzie tak fajnie poprowadzone, że ja się nie będę przy tym nudzić, ale jednak widać, że autor, autorka, autor nie poradził sobie z tym za dobrze. Książka, która ma największy plot twist. W końcu mogę wam o niej tu powiedzieć, bo czekałam na moment, kiedy będę mogła powiedzieć o książce, którą wczoraj skończyłam, tak już od wczoraj czekałam na to. Thriller. Thriller, który mnie tak zaskoczył, ale tak mi się podobała ta książka. Ja ogólnie, pamiętajcie, że ja od thrillerów nie wymagam nie wiadomo jakiego stylu, też nie wiadomo um, jakich wartości, bo ja nie tego od thrillerów oczekuję. Ja od tego typu książek oczekuję intrygi jakiejś, um, czegoś, co mnie wciągnie, czegoś, o, przy czym zapomnę o całej reszcie po prostu i będę żyć tylko tą historią i coś, co będę przeżywać cały czas i nie domyślę się, o co chodzi i nie domyślę się dalszej części książki i tak było z tą. Rany rześci. Jeden plot twist to mnie zmiótł tak, że ja musiałam odłożyć tę książkę i nie mogłam do niej wrócić tego samego wieczoru, bo po prostu tak ją przeżywałam i w ogóle nie powiedziałam wam, co to za książka. Żona między nami. Przeczytajcie to, bo to jest coś prześwietnego. Prześwietnego. Wow. Tak w bardzo dużym skrócie, bo nie chcę się tu rozgadywać na jej temat, to jest historia kobiety, która, Vanessy, która um, w przeszłości związała się z um, mężczyzną bogatym, który dość zmienił jej życie, zmienił jej codzienność, ale w pewnym momencie ta miłość wygasła i, i się rozstali, ale Vanessa nie może się do końca pogodzić z tym, jak jej życie się potoczyło przez to wszystko. To znowu ja z przyszłości montująca tego vloga. Coś mi się po prostu podziało z kawałkiem pliku na końcu, gdzie mówiłam o żonie między nami, więc pomyślałam, że tu Wam szybciutko dokończę w dwóch zdaniach, że druga perspektywa to młoda dziewczyna Nelly, która pracuje jako nauczycielka i poznaje mężczyznę swoich marzeń, zamożnego, starszego od niej, Richarda, który wydaje się być idealny. Dobra, to tyle, możemy wracać. I tyle. I nie chcę Wam więcej o niej mówić, ale to jest coś tak świetnego. Ja, ja tak w ogóle się tutaj zachwycam tą książką, a, a wiem, że na pewno ona nie spotyka się z samymi dobrymi opiniami, bo sama też widziałam na Goodreads, ale po prostu mnie totalnie wciągnęła i urzekła i, i tak. I tyle. Ale to była bardzo, bardzo, bardzo chaotyczna wypowiedź na temat tej książki. Książka, która ma na okładce środek transportu i tutaj mam samotność Portugalczyka, jak widzicie, jest tutaj rower. Więc tak, mamy środek transportu. Książka, która nada się dla czytelnika w każdym wieku. I pomyślałam tutaj o książce Chłopiec z ostatniej ławki. Książka poruszająca bardzo ważny temat, ale jednak przekazana w taki sposób, żeby trafiła też do młodego czytelnika, bo właśnie do niego jest głównie kierowana. Ale uważam, że starszy czytelnik też, też na pewno dostrzeże tam dużo wspaniałych rzeczy, które mogą w jakiś sposób też otworzyć mu oczy na pewne um, rzeczy na tym świecie. Książka, która ma inny kolor na okładce, grzbiecie i tyle książki. Pomyślałam o tej książce, chociaż nie wiem, czy ona spełnia dokładnie te wymagania, ale może pod obwolutą, co nie? Tak, pod obwolutą będzie lepsze to. Tutaj, jak widzicie, mamy liście, takie niebiesko-zielone kolory. Tutaj mamy niebiesko-zielono, pomarańczowo, bla, bla, bla. Wszystkie widzicie, jakie tu są kolory. A z tyłu mamy takie różowe, łososiowe. I jest to książka Clap When You Land Elizabeth Acevedo. Książka, która po czasie wydaje Ci się lepsza niż podczas czytania. I od razu do głowy przychodzi mi tutaj reportaż, który ostatnio czytałam, czyli A co wyście myślały? Historię kobiet z mazowieckich wsi. Tak mi się wydaje, że tak brzmi ten tytuł, ale nie jestem pewna. Eee, jest to coś, o czym ja dużo myślałam po przeczytaniu. Jakoś tak wracałam do tej książki w głowie, bo po prostu tak mi się podobała i tak dobrze ją wspominam. Totalnie się tego nie spodziewałam, że aż tak mną zawładnie. I po, po przeczytaniu nie miałam takiego wow. Dopiero później, po jakimś czasie, coraz więcej o niej myślałam i coraz bardziej zaczęłam ją doceniać. Podobało mi się w niej po prostu takie ukazanie codzienności kobiet na wsi, kobiet, które się tam przeprowadziły, kobiet, które tam niedawno zamieszkały, które mieszkają tam od urodzenia. Poznajemy różne kobiety, które mają różne spojrzenie na świat i to jest w tym najlepsze. Teraz książka, która mi się nie podobała, ale z jakiegoś powodu nie chcę się jej pozbyć.
Powrócisz tu. Powrócisz tu to powieść graficzna, komiks, nie wiem. Coś tragicznego, naprawdę. E, <laughs> już dawno powinnam się tego pozbyć. Ale się tego nie pozbyłam, bo chcę to mieć do filmu z najgorszymi książkami tego roku, żeby móc ją trzymać tu i tu Wam pokazać i powiedzieć nie polecam, nie czytajcie tego, tragedia i tak dalej, więc tylko dlatego ją zostawiłam. Książka, którą przeczytałam w jeden dzień, ukośnik w kilka godzin. Um, przedwczoraj przeczytałam Turbulencję od wydawnictwa Pauza. Jednak nie zachwyciła mnie ta książka, nie zachwyciła mnie po pierwsze. Podobała mi się, uważam, że jest to bardzo dobra książka, fajnie napisana, świetny pomysł na fabułę, gdzie poznajemy historię różnych ludzi, którzy się nie znają, a ich losy w pewnym momencie jakoś tam się łączą. Ale no myślałam, że um, troszkę bardziej mi się spodoba i zachwyci mnie na przykład tak jak dorośli, jednak um, tego tu nie było, ale też bardzo Wam ją polecam. Więc tak, to są wszystkie książki, które Wam chciałam tutaj pokazać. Oczywiście było o wiele więcej propozycji, ale pomyślałam, że nie chcę, żeby ten film był za długi i myślę, że na tym właśnie skończymy. Jeżeli chcecie czwartą część Pokaż mi książkę, która, bo mogę robić tego coraz więcej, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, na pewno znowu taki film dla Was nagram. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście któreś z tych książek, które tu pokazywałam i teraz wybiorę dla Was jakieś fajne pytanie jedno. O, może to! Czy macie jakąś książkę, która Wam się nie podobała, ale z jakiegoś powodu dalej trzymacie ją u siebie, nie chcecie się jej pozbyć? Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!